Witam Was serdecznie, z tej strony Pasywne Zarabianie. Jeżeli jesteś po raz pierwszy na moim kanale, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także jeżeli jesteś pierwszy, po raz pierwszy na moim kanale, to zostaw subskrypcję na kanale, aby być po prostu na bieżąco. Także przechodzimy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam aplikację, którą każdy sobie ceni, chwali, poleca, że jest najlepsza. Możecie po prostu e, słuchać muzyki i zarabiać pieniądze totalnie za darmo. E, tak wszyscy e, właśnie o tej aplikacji mówią, a moim zdaniem jest po prostu niewarta zachodu. E, już mówię Wam dlaczego. Mm, ponieważ z czasem e, będziecie zdobywać tych całych punktów coraz to mniej. E, tutaj pokażę Wam historię ogólnie. Ja już nie korzystam z tej aplikacji. E, wypłaciłem sobie po prostu, chciałem, chciałem dojść do dziesięciu dolarów, ale po prostu jak zobaczyłem, że zdobywam za każdą jedną piosenkę po zero jeden, e, czasami się właśnie zdarzy troszkę więcej za odblokowanie telefonu, tam chyba co, co trzy godziny, czy coś, coś koło tego. E, więc moim zdaniem ta aplikacja e, no, nie jest warta, żebyście spędzali w niej e, czas. E, na rynku naszym jest o wiele więcej takich aplikacji, znaczy może nie takich e, jak Current, tak, ale po prostu jakieś inne, które oferują nam więcej po prostu tego zarobku. No a jak widzicie, no to jest śmieszne po prostu, zero przecinek jeden. Oczywiście na początku jak zaczynacie, to macie tam chyba tego boosta na, na trzy, więc w sumie y, bardzo dużo możecie uzbierać, ale potem coraz to mniej, coraz to mniej zdobywacie. Oczywiście jest tutaj też taka opcja, że możecie sobie zrobić boosta tych punktów po prostu, pięćdziesiąt procent więcej dostajecie, ale i to macie na miesiąc, ale to też moim zdaniem się nie opłaca. Um, Tego boosta dostaje się za każdym razem, jak coś tutaj sobie wypłacimy, nie wiem, PayPala na jeden dolar, trzy dolary, nie? Mają też w ofercie e, taki telefon, który wypuścili właśnie ci twórcy cali mm, i on kosztuje bodajże sto dolarów. I tutaj możecie sobie odebrać tego gifta na dwadzieścia, czyli po prostu ten telefon będzie kosztować osiemdziesiąt dolarów, tak. Także to myślę, że jest spoko. Jeszcze nie mam tego telefonu, może kiedyś kupię. Skuszę się. Ponoć da się zdobywać na tym telefonie więcej tych punktów, ale czy, czy ja w ogóle E, ufam tym ludziom, którzy nagrywają te odcinki. No nie wiem. Ogólnie nie polecam wam tej aplikacji. Na początku, em, na początku du- dużo zdobywacie tych punktów, ale potem coraz to mniej. Ja jestem idealnym tego przykładem, tak? Także oficjalnie nie polecam. A teraz pokażę wam tak na szybko, że aplikacja faktycznie wypłaca, wypłaca, ale jest to bardzo mozolny proces i bardzo długi. E, Jak widzicie, tutaj dwa dolary, no wypłaciłem sobie trzy dolary, tutaj mogę wam pokazać jeszcze raz w Re- Redeemed. Jak widzicie, trzy dolary dostałem po kilku dniach, także aplikacja wypłaca, ale bardzo wolno się zdobywa z czasem. I jak widzicie, tutaj na PayPala dostałem też. Także aplikacja jest legitna. Nie polecam o, oczywiście. I generalnie przepraszam Was e, za to, że e, dawno odcinka nie było na kanale. Po prostu e, tak wyszło, tak. E, Każdy ma swoje życie i no wiecie, o co chodzi dokładnie. Poza tym też nie miałem jakby e, nowych pomysłów na aplikację. E, z, mam ogólnie w planach jeszcze e, nagrać z pewnej aplikacji na komputer, która nam pobiera jakby internet, wykorzystanie internetu, coś takiego, mm, i za to nam płaci, tak. E, Dobrze, no to dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Um, zostawcie subskrypcję na kanale, aby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, na razie.